Jak tam chłopy? Wstaliście już? Witam serdecznie na tonażu dziennym. Robota musi iść. Zapraszam na skrzypa z tubeshop kropka p l. Dzisiaj robię triceps. Już jest dziewięćdziesiąt kilo. Pierwsza seria robocza. Słabo spałem, bo poszłem kurde spać o godzinie chyba drugiej. Kurwa, nie mogłem zasnąć, nie? Nie wiem czemu. Nie mogłem zasnąć. Kurwa, w, chyba w pół do czwartej w końcu zasnąłem. To znaczy ja się domyślam czemu, ale to zostawię dla siebie. <laughs> Po prostu byłem za bardzo rozbudzony. Eee, po, po, pe-, po pewnej akcji. Eee, I chyba w pół do czwartej zasnąłem, potem się przebudzałem i wstałem o ósmej trzydzieści. Czyli nie wiem, spałem mało. Mało spałem, może cztery godziny. Może, może cztery i pół, może pięć, nie wiem. Nieważne. W każdym razie czuję się dobrze. Byłem rano trzy kilometry spacerku przed śniadaniem. Też się spociłem, bo, szyb-, bo, szybko, bo szybki spacer był. trzy kilometry z pieskiem, potem śniadanie. No i teraz ciśniemy, ciśniemy tonaż. Pierwsza seria robocza. Yy, wyciskanie w wąskim chwycie. Czyli takie jak na klatę, tylko że łapiemy wąsko. Pa. O. O. Wczoraj, wczoraj byłem, zrobiłem sobie dziesięć serii. Yy, dwa razy w tygodniu tak się staram. Yy, nie chodzę tu na worek, bo szczerze powiedziawszy nie chce mi się. Nie chce mi się tutaj schodzić, bo jest ciepło. Wolę wsiąść na rower. Biorę sobie hantelki, te moje granaty po dwa, dwa przecinek trzy kilo je, je, jeden. Yy, idę sobie, jadę sobie w teren. Zazwyczaj jadę sobie na taką miejscówkę, na taki hotel, który ogólnie tam czasami przyjeżdża kadra, kadra yy, kajakarska bądź kanadyjkarska i oni tam czasami mają albo jakieś kolonie, albo czasami jakieś tam są uroczystości, ale ogólnie ten hotel nie jest wynajmowany yy, dla ludzi. Tam za dnia może ktoś jest do piętnastej, Coś tam może ktoś robi, ale ogólnie tam po piętnastej to już nikogo nie ma. I to jest taki przedwojenna chata. Tu są niektóre TikToki przed tą chatą. Yy... Nawet jest ostat... teraz ostatni TikTok jakoś wrzucałem sprzed, sprzed tej chaty. Yy, sprzed drzwi, że tam <laughs> się obracam, coś tam mówię. Yy, jak tam chłopie. To jest na teren podległy pod ośrodek yy, olimpijski Bukowina. Tylko że to od głównego ośrodka jest oddalone gdzieś z kilometr. Tam się, yy, jak jest ośrodek Bukowina, to idzie się nad jeziorem w stronę Strączna. Tak jak jest tutaj lokalni mieszkańcy, co mnie oglądają, pewnie wiedzą, tam gdzieś zajazd Korona. Jak na Strączno się jedzie. No to jest płot oddzielający, tu jest zajazd Korona, jest płot i tu jest ten hotel. I tam jeszcze na, te, na, na terenie, yy, tam jest taki park fajny, tam można chodzić ogólnie. Można się tam sobie na ławce chodzić, tam rzadko kto chodzi, bo tam w sumie to jest trochę oddalone i tam w sumie żadnych atrakcji takich nie ma. Yy, ale czasami ktoś tam sobie chodzi. Z tej Korony idzie tam w stronę Bukowiny czy na odwrót. Ale to rzadko, bo to jest jakby za szlakiem. Główny szlak to jest naokoło jeziora, a tam w tamtą stronę to rzadko kto idzie, bo stamtąd trzeba się z powrotem cofnąć. A tam żadnych takich atrakcji nie ma, nie? No dobra, zrobię serię. Teraz robimy serię łączona ściąganie linki wyciągu górnego w takim chwycie młotkowym. Osiem razy. No, także byłem sobie tam na tym zajeździe. Yy. I tam sobie zrobiłem dziesięć, dziesięć rundek po trzy minutki yy, walki z cieniem, z tymi hantelkami, nie? Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. Ha, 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 ha.
Powiem wam, że to jest dobre, nie? Bo jak tym sobie porobicie, to potem tutaj co możecie rękami trzy minuty machać. To jest takie jakby nie, nie męczące dla rąk. To znaczy jak odłożymy te hantle, nie? Bo ogólnie tymi hantelkami to ja robię tak, że trzy minuty nie da się nimi robić bez przerwy, <laughs> jest to niemożliwe. Yy, robię coś około pół minuty, minutę, jakieś akcje. Potem jak już czuję, że mnie bardzo mocno palą barki, to odpuszczam sobie tutaj, chodzę. Cyk, jakiś taki ten, ale nie opuszczam rąk z tymi hantelkami. Wcześniej opuszczałem, bo musiałem opuścić, bo mi bicepsy piekły, barki i opuszczałem, nie? Na chwilę. Teraz już doszłem do takiego poziomu, że yy, jak mi już tu pieką, to nie spuszczam na dół rąk, tylko te hantelki już trzymam sobie tu. I tu już sobie odpoczywam, trzymając ręce jakby na poziomie tu gdzieś brody, nie? To... Kto tam gdzie? O, sąsiedzi. Dobra, lecimy drugą serię. Duchota jest. Duchota. A przykleiłem tą szybę. Taką szybę tutaj mam, nie wiem ile ma, metr dwadzieścia na sześćdziesiąt gdzieś ona ma. Musiałem ją zmierzyć. Przykleiłem. No pomalutku będę się brał za inne rzeczy. Za malowanie teraz. Albo szpachlowanie. Jeszcze zobaczę. Czy będzie pierwsze malowanie, czy szpachlowanie. A mi się to ogólnie nie śpieszy, nie? Nigdzie.
Ogólnie tu jest tak, że jakby to miało postać jeszcze rok i nie być szpachlowane czy malowane, to postoi. Bo tu się nic <laughs> nie stanie. Ściana się nie posypie, tak? Ani kurwa bardziej, bardziej nie zaśniedzieje metal niż w tym momencie. Także nie ma co panikować. Tylko na spokojnie sobie działać. Dzisiaj sobota. I co, teraz, teraz chyba już nie będę nic łączył. Choć w sumie mógłbym sobie podpompować w tej płaszczyźnie. No miałem tego nie robić, bo chciałem zrobić tylko trzy ćwiczenia na triceps. Miałem zrobić wyciskanie właśnie wąskim, yy, francuskie wyciskanie i ściąganie. No ale widzicie, jestem, ćwiczę i jakoś tak chcę się coś więcej jeszcze zrobić. Zawsze tak jest. Ale tu będzie tylko lekka pompa, bez żadnych tam. Niech już będzie. Dobra, widzimy się za chwilę. Włączam muzyczkę. Może coś nagram, jakiegoś TikToka. Łapy nie ma. Kiedyś miałem, te tricepsy miałem całe. To z półtora centymetra, dwa, dwa centymetry więcej było. Dobra. Dobra, lecimy ostatnią, piątą serię roboczą.
Ostatnie pią-, pią-, pięć serii roboczych na dziewięćdziesiątce. Yy, w międzyczasie robiłem ściąganie linki wyciągu górnego i teraz robię yy, jeszcze yy, ściąganie linki wyciągu górnego za głowy. Czyli te, czyli, czyli ro, robię serie łączone. Wyszły mi dwa ćwiczenia jakby dołączone do głównego ćwiczenia, jakim jest wyciskanie w wąskim chwycie. No to w, w seriach łączonych dołączyłem dwa ćwiczenia. Może większa siła by była, gdybym tylko zrobił na przykład wyciskanie w wąskim jako ćwiczenie bez, bez dodatkowych ćwiczeń. To może większa by była siła, ale wyszło jak wyszło. Po dzisiejszym treningu cieszę się z, z jednej rzeczy. Na razie, ale może nie będę mówił, bo jeszcze czeka mnie jedno ćwiczenie, na którym yy, się jeszcze okaże. Ale póki co zrobiłem wyciskanie w wąskim chwycie i, i cieszę się, że wyszło jak wyszło. Ale jeszcze jedno ćwiczenie mnie czeka, na którym się okaże, czy, czy jest lepiej, czy nie. Dobra. Lecimy teraz tutaj czwarte ćwiczenie. Ściąganie linki za głowy. Takie jakby francuskie wyciskanie, ale na wyciągu. O! Tutaj. Zakończymy. O, to jest tutaj.
Pamiętajcie o rozciąganiu. O. Rozciąganko musi być. Dobra, nie będę Was zanudzał składaniem ciężarów. Widzimy się na serii. No i kurde, nagrywałem TikToka i nie nagrałem jednego ćwiczenia. Przypomniało mi się na sam koniec, chociaż nagram ostatnią serię wyciskania francuskiego z, za głowę leżąc. Robiłem poręcze, pięć serii poręczy, o tym Wam mówiłem, o tych poręczach. Znaczy o ćwiczeniu, o którym muszę coś sprawdzić. I poręcze wyszły elegancko. Yy, ale niestety nie nagrałem, bo nagrałem kurwa TikToka, nie? To Wam nagram. To zrobiłem tak o, wyciskanie w wąskim chwycie, ściąganie linki na wyciągu górnym, ściąganie linki za głowy. Yy, no i zrobiłem pięć serii poręczy, których nie nagrałem. I robię ostatnią serię wyciskania francuskiego, leżąc sztangą łamaną za głowę. Czyli pełen zestaw na triceps.
Został poczyniony. No niestety, kurczę, ach, zapomniałem tych poręczy. A muszę wam powiedzieć, że fajnie mi poszły te poręcze, lepiej niż na yy, ostatnich filmach. To zdecydowanie lepiej, bo tam jeszcze mi kontuzja ostatnio doskwierała. Dzisiaj, dzisiaj no można powiedzieć, że zrobiłem bez, yy, bez bólu. Mam nadzieję, bo ostatnio też mi przechodziło, potem znów mi nawracało, ale dzisiaj, dzisiaj będę miał zabieg. Jeden zabieg już, już miałem robiony. Yy, zabieg polega na tym, że mam wkuwane igły, tak jak do zastrzyków. Igły siódemki. W, w te miejsce, gdzie tam miałem kontuzję, cztery igły. Po chwili one są wyciągane i w te miejsce stawiane są bańki. I bańka wyciąga z tego miejsca tą zapaloną, zapaloną krew. I po jednym zabiegu już czuję, czuję poprawę. Także jeszcze jeden, to jest jeden zabieg na tydzień, nie? Jeden zabieg na tydzień taki. Kurde, nie widać. O! O, sto z pięć. sto z pięć na brzuszki. Dobra, lecimy przyjąć dziesięć gramów kreatyny. dziesięć gramów kreatyny po treningu, nawet więcej. Przepraszam. dziesięć gramów kreatyny. dziesięć gramów kreatyny i i co? I na posiłek będzie twarożek yy, prezydent.
Taki zmielony jak na sernik. I jeszcze mam kawałek szarlotki. To będzie mój posiłek potreningowy. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zapraszam na skrzypas tube shop kropka p l. Życzenia nagrywam urodzinowe, imieninowe. To piszcie na blazej kropka skrzypek małpa w p kropka p l. Pozdro.